Nowoczesny budynek, prawie dwieście ekspozycji przyrodniczych, interaktywna podłoga i sala multimedialna to tylko część atrakcji, jakie ma do zaoferowania dla Państwa nowo otwarty budynek Muzeum Przyrodniczego w Ciężkowicach. Na relację otwarcia zapraszam.
Na muzeum składa się dorobek państwa Tomków, który był gromadzony przez ponad pół wieku. Były i są to głównie ptaki, około dwustu gatunków, w pół tysiąca egzemplarzy, tyleż samo owadów, mnóstwo trofeów łowieckich, plus jeszcze wiele rzeczy związanych z kulturą łowiecką. No i teraz w zupełnie nowej formie to, mam nadzieję, że dobrej od strony edukacyjnej i, i plastycznej pokazane. Myślę, że takim najważniejszym nowum w tej siedzibie, w nowej siedzibie, to oferta edukacyjna. Bardzo dobrze wyposażona sala konferencyjno-edukacyjna właśnie, już nie tylko sprzęty, ale oferta w postaci różnych tematów, gotowych lekcji, prezentacji multimedialnych. Jak zawsze, nawet i na starym muzeum, parcie było dosyć spore, szczególnie w sezonie, kiedy słońce świeci. I tak to jest też w tej chwili. Z tym, że oczywiście otwarcie mamy od dzisiaj, więc dopiero od, myślę, poniedziałku oficjalnie można się zgłaszać, żeby zwiedzać. Zapraszamy.
Wiele tych zwierząt tutaj to nie są e, zwierzęta, które występują tutaj na terenie Ciężkowic, terenów Ciężkowicko-Rożnowskiego Parku Krajobrazowego. Jaka tu jest ta cząstka tych Ciężkowic?
To znaczy, w sensie historycznym prawie wszystkie gatunki, które tutaj są, to kiedyś występowały w Ciężkowicach, więc łącznie z tymi puszczańskimi gatunkami można o tym mówić, razem z takim symbolem naszego regionu, bym powiedział, jak chodzi o utraconą faunę, czyli żbikiem. Natomiast jak chodzi o ptaki, to rzeczywiście ta reprezentacja, która tutaj jest, to myślę, że, że, że w jakiejś połowie to, co aktualnie możemy zobaczyć, w jednej czwartej to, co kiedyś występowało, już nie występuje, a kolejne dwadzieścia pięć procent to ptaki z innych części Polski.
Gdy patrzę na swoje zbiory i trofea, nasuwają mi się wspomnienia. Ja tu przytoczę cytat wielkiego naszego myśliwego i yy, literata Juliana Ejsmonda. Wspomnienia myśliwskie są jako perły różańca. Przesuwając je, modlimy się na nich nabożnie. Wspomnienia są jako perły, mają bowiem coś w sobie z klejnotu i coś z łez. Ja jestem z innej epoki, to nie jest wina ustroju. Cały świat się zmienia. Ja żyję w dwóch epokach. Może to wychowanie wyniosłem z domu. Mam piękne zbiory, opracowałem ten teren. Nie chciałbym, aby po mnie została pocztówka z moją podobizną, która obiegła całą Polskę.
Wszystko jedno, dobrze. No to ja nie. Tak, udało się.
Panie Marszałku, możemy powiedzieć, że Ciężkowice mają muzeum przyrodnicze z prawdziwego zdarzenia.
Nie tylko Ciężkowice, ma Małopolska, a wiemy, że takich miejsc w Polsce jest niewiele, a więc możemy powiedzieć, że Ciężkowice urastają do bardzo ważnego w Polsce ośrodka edukacji przyrodniczej. Zgromadzone tutaj eksponaty są niezwykle wartościowe i co do swoich indywidualnych cech, ale też jako, jako zbiory. To też jest miejsce ważne dla Pogórza Ciężkowickiego, bo nie tylko podkreśla wagę tego, tego miejsca, wzbogaca w kolejny element na mapie turystycznej, ale jest bardzo dobrym uzupełnieniem skamieniałego miasteczka, takiej naturalnej oazy i miejsca, w którym są rzeczy, których nie zobaczymy w innej części świata. To jest też istotne, iż Ciężkowice, przecież to stosunkowo niewielka, niezasobna gmina, postanowiła w taki sposób właśnie promować się. Oprócz tej inwestycji przecież wiemy, że powstały też inne, jest uporządkowany rynek. My, władze regionalne, przeprowadziliśmy generalny remont i modernizację dróg wojewódzkich w najbliższym otoczeniu. Zbudowane są nowe, nowe mosty i stworzyliśmy system informacji turystycznej. Ja się bardzo cieszę, że jest dzisiaj obecny Leszek Zegzda, prezes Małopolskiej Organizacji Turystycznej, bo trzeba Ciężkowice i to miejsce wpisać na mapę turystyczną Małopolski. jedenaście milionów turystów to jest dużo. To są osoby, które przyjechały do Krakowa, do, do, do Wieliczki. Każdy z nich powinien dostać informację, że niedaleko od Krakowa, siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów stamtąd, jest wartościowe miejsce i na pewno będą zadowoleni, jeśli zdecydują się przyjechać tutaj, bo zobaczą rzeczy niespotykane gdzie indziej.
Jest jeszcze wiele takich miejsc w Małopolsce, gdzie trzeba je odkryć na nowo.
Przede wszystkim trzeba się odróżniać. Zapewne nieprędko powstanie drugie muzeum przyrodnicze. Pod Nowym Sączem jest miasteczko galicyjskie, też jeszcze nieodkryte. Co prawda jest to wyłącznie atrakcja turystyczna o walorach historycznych, bo tam odtworzyliśmy zabudowę taką wielokulturową. W tym samym miejscu znajdują się różne budynki z różnych epok, z różnych kultur. W zachodniej Małopolsce to jest taki park z dinozaurami i budowlami odtworzonymi w mniejszej, mniejszej skali. Wiele jest takich ciekawych miejsc, które powstają wyłącznie z wyobraźni ludzkiej. Wiele z nich otrzymało dofinansowanie z funduszy europejskich. Ale najcenniejsze są te, które są powiązane z naturalnymi, lokalnymi walorami. I tak jest w Ciężkowicach, bo to muzeum podkreśla wagę wspomnianego już skamieniałego miasteczka, ale też może stać się taką w cudzysłowie stolicą pogórskiej turystyki. Bo jeżeli to jest miejsce atrakcyjne, to ktoś, kto przyjedzie, chciałby tutaj zjeść obiad, być może odpocząć, może jeszcze zapytać o, o inne atrakcje. W związku z tym rozwinie się agroturystyka. Mam nadzieję, że stworzymy w ten sposób zręby czegoś, co w strategii małopolskiej nazwaliśmy przemysłem czasu wolnego.
Myślę, że włączyliśmy do tej naszej infrastruktury już turystycznej kolejny element, czyli dzisiaj oddany budynek muzeum. On spełni na pewno oczekiwania nie tylko okolicznych tutaj mieszkańców, ale pewno i powiatu, i województwa. Zaczęło się właśnie od zbiorów doktora Tomka. Rodzina to pielęgnowała, przekazała to później na rzecz Urzędu Gminy. Urząd Gminy poczynił starania o budowę odpowiedniego obiektu i dzisiaj jest finał tej sprawy. Oczywiście skamieniałe miasto w pierwszej kolejności, dzisiaj ten oddany budynek muzeum. W Kąśnej Dolnej mamy przecież dworek Paderewskiego, który no, na pewno znajdował się będzie na szlaku turystycznym. Akurat nie tak się zbiegło, że w dniu dzisiejszym dokonano dwóch odbiorów. Jedna to ta droga właśnie wojewódzka dziewięćset siedemdziesiąt siedem i y, po modernizacji odcinek w Bogoniowicach i również to muzeum. Także no, jesteśmy z tego tytułu szczęśliwi. Amfiteatr letni jest już w tej chwili na ukończeniu. Trwają prace przygotowawcze do odbioru. Jeszcze pewno w tym roku uda się odebrać technicznie, natomiast oddamy go pewno uroczyście, uroczyście na wiosnę w miesiącu maju. Planowany termin gdzieś dwudziesty siódmy maj. Chcemy zaprosić jakąś gwiazdę, która uświetni właśnie ten moment.